Klimat, y, natura, okolice, piękne tereny, no i rybne wody.
Uwielbiam to, lubię to i to ciągnie do kolegów, razem siadamy, żartujemy, pijemy. <laughs>
Jest to integracja. No, to jest naprawdę jedyny sport, w którym można odpocząć, wyluzować się, porozmawiać i którym do niczego nie zobowiązuje, tak? Jest no tak jak natura mówi sama za siebie.
Gdzieś pobawić się, wyluzować.
Jest bardzo fajna atmosfera, miła, zawodnicy są też sympatyczni. I jest fajna rywalizacja, bo zależy, gdzie się wylosuje. Czy w tym odcinku, czy w tym, tutaj biorą, tu nie biorą.
No dla mnie akurat jest to tam fajną pasją od dzieciństwa, także no fajnie, fajnie tak pojechać sobie na ryby i posiedzieć nad wodą.
W moim przypadku jest ważniejsze posiedzieć. Chociaż na niektórych zawodach warto i dużo połowić.
No chyba w Słońsku jest najlepiej, nigdzie chyba tak nie ma, bo u nas jest dość, no, dość trochę wody i jest gdzie, gdzie, gdzie łowić. No i jest klimat taki, wędkarze przyjemni, także miło posiedzieć nawet.
Co mi daje takie uspokojenie, wyciszenie takie. Codzienna praca, codzienna gonitwa za wszystkim, a tu się odpoczywa.
Na pewno jest to oderwaniem od e, codzienności przy komputerze, tak jak oboje pracujemy, także weekendy w ten sposób lubimy spędzać, tak nad wodą, bardziej lub mniej aktywnie.
Ja się zakochałam w Słońsku, bo nie jestem akurat stąd, ale zakochałam się w tym miejscu i jak dla mnie to po prostu, gdzie się człowiek nie wybierze, może odpocząć psychicznie, naprawdę. Czy, czy, czy rowerem pojeździć, czy przejść się na spacer. To jest po prostu ta natura daje taki odpoczynek. No, i, no ja osobiście jestem zakochana. Stanęliśmy z mężem w którymś momencie, taka, mieliśmy decyzję, gdzie, gdzie, to nasze, gdzie ta nasza rodzina zacznie powstawać i jednak wybraliśmy ten Słońsk, bo tutaj po prostu czujemy się dobrze, czujemy się szczęśliwi, więc nie widzieliśmy innej opcji po prostu.
Chcieliśmy też wrócić trochę do historii, bo Przyborów i Słońsk, jak gdy się cofniemy w czasach, to była chyża rybacka. Tu ludzie z tych łowienia ryb żyli. Oni handlowali tymi rybami i oni i dawało, ryba dawała im dochód na utrzymanie rodzin, na, na całe jakby całe, całe, całe życie. I myślę, że ten, a przede wszystkim na tym Przyborowie nic się nie działo. To była miejscowość, jak widzimy, na końcu, odjechana od Słońska i jakbyśmy nic nie robili, to byłaby zapomniana.
My jesteśmy z centralnej Polski. W centralnej Polsce bardzo ciężko jest spotkać pastwiska, gdzie jest dużo krów. A tutaj one się poruszają samodzielnie, prawda, w tych dorzeczu Warty. I to było niesamowicie przyjemne wrażenie, żeby sobie przypomnieć, jak kiedyś wyglądały krowy na polach. Bo to jest rzadkość. Pięknie jest zrobione i odnowione kamienice wzdłuż tej głównej ulicy wjazdowej do Słońska. I sama radość mieszkańców, chyba zadowoleni są z tego, że tego rodzaju święto tutaj się odbywa. No. Widzimy też sporo samochodów na niemieckich rejestracjach, więc nie jest to dziwne, że plakaty informujące o tym święcie jest w dwóch językach.
Na, mamy partnerstwo, partnerskie miejskie stosunki są bardzo doskonałe. Robimy za, bardzo długo, jesteśmy partnerzy i dlatego jesteśmy bardzo chętnie tutaj. Fajnie natura, fajnie ludzi, bardzo piękna atmosfera, super jest.
Mamy, mamy tych walorów turystycznych bardzo dużo, powiedzmy tu Park Narodowy, Ujście Warty, Park Krajobrazowy, Dolina Postomni. Mamy tych, tych walorów turystycznych, ekologicznych i ja zawsze mówię, że mi przemysł ciężki jest niepotrzebny. Ja stawiam na turystykę i na ekologię. Teraz to wybudowane Muzeum Przyrody przez Park Narodowy Ujście Warty to jest jeden z takich punktów tych turystycznych większych. My, my do tego też dokładamy Muzeum Martyrologii, teraz zamek remontujemy, ten Pałac Joanitów. To jest na, następny punkt jakiś turystyczny. Teraz mamy piękny kościół, mamy, mamy też odremontowany ten Gminny Ośrodek Kultury. Także tych, tych teraz no, ścieżka rowerowa będzie robiona do Parku Narodowego, ścieżka rowerowa do Kostrzyna, żeby tu powstało coś, czego ta młodzież, która idzie dalej do Gorzowa, do Zielonej, nie będzie się wstydziła, że mieszka w Słońsku. Zacząłem od edukacji i myślę, że ta edukacja jest naprawdę rozbudowana, dostosowana do potrzeb mieszkańców i dalej będę w tym kierunku brnął. Teraz mam Budowę żłobka. Też jest pomoc dla, dla rodzin, dla kobiet przede wszystkim, bo to one ciężar, ten obowiązek wychowania dzieci na siebie biorą. Halę sportową. Także mam jakieś te perspektywy przyszłościowe. I myślę, że to do ludzi dociera nawet ta dzisiejsza impreza.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, fajna zabawa, adrenalina, mokro, fajnie.
Uaktywniamy ludzi, społeczność, która może w takich łodziach swobodnie uczyć się wiosłować i korzystać z wody. A jest tu piękny zalew i, i dlaczego nie? Są kajaki, to mogą być też i smoki. Zdecydowanie chodzi o integrację. To są łodzie dziesięcioosobowe. Musi być zgranie. Dziesięć osób musi w jednakowym momencie włożyć wiosło do wody, w jednakowym momencie zaprząc do pracy swój tułów, swoje ciało i, i pociągnąć. No i jeżeli to się załodze uda, to ona wygrywa. Także to zgranie jest tutaj bardzo ważne. Przepis na szczęście? No w ogóle szczęście, że jest święto ryby. Ja się bardzo cieszę, że co roku tu przyjeżdżamy, że, że jest zawsze mm, y, drużyna, są drużyny, które chcą się ścigać. Także to jest szczęście. Jest szczęście, że mamy ten akwen nieskażony, wspaniałą przyrodę, naturę i chętnych, którzy chcą się rekreować.
Atrakcje dla dzieci jest tutaj podstawa. No i dla starszych też. Wszystkie konkursy. Rano był, e, zawody wędkarskie były, konkurs strzelecki dla dzieci i osób starszych, e, pokazy łodzi różnych, e, sprzętu wojskowego, strażackiego dla dzieci przede wszystkim. Tutaj było rano sporo atrakcji.
<laughs> Co się podoba? Fajna atmosfera, fajni ludzie, fajne spotkanie.
Jest gdzie wyjść. Na taką wioseczkę jak tutaj, to dla... No, ja z Sulęcina jestem oczywiście, ale co roku tutaj jestem i bardzo sobie chwalę takie imprezy.
Uwaga, uwaga, miejsce pierwsze w naszym konkursie na potrawę z ryb przeprowadzonym podczas festynu dzisiejszego zajęła miejsce pierwsze Monika Babi. Zapraszamy tutaj na scenę panią Monikę.
Zdziwiona jestem, ponieważ myślałam, że wszyscy pomyślą, że bułeczki były kupione, a one były zrobione z drożdży, także takie swojskie bułeczki z dorszem, także z cebulką, sosikiem, także polecam. Gotowanie daje przyjemność, bo jedzenie to jest przyjemność. Także, a w dzisiejszych czasach, przy dzisiejszym stresie, yy, jedzenie, chociaż to, chociaż to, żeby nam dało szczęście, bo, bo przecież szczęście to jest najważniejsze.
Poprosimy trochę.